Chcesz wejść do świata sim racingu, gdzie liczy się każdy detal, każdy uślizg i każda setna sekundy? I właśnie teraz pojawia się Moza R5, zestaw, który zamiast udawać jazdę, pozwala ją naprawdę poczuć. Sercem jest baza Direct Drive 5,5 Nm. Pełny realizm prowadzenia, zero opóźnień, pełna precyzja. Wchodzisz w zakręt i czujesz każdy wybój, każdy slajd tylnej osi. Mamy tutaj pasywne chłodzenie, ale spokojnie, nawet przy dłuższej sesji baza pracuje stabilnie i nie traci mocy. Do tego kierownica skórzana, obręcz, bardzo wygodny chwyt, łopatki do zmiany biegów i szybki system Quick Release. Wizualnie cały zestaw robi robotę, a dodatkowo kierownica z podświetleniem Flowlights. Na kole znajdziesz też 22 programowalne przyciski, a wszystko to skonfigurujesz w Moza Pit House. Force feedback, mapowanie, profile, pełna personalizacja. Aplikacja jest przejrzysta i łatwa w obsłudze. Pedały SRP Lite. Stalowa, sztywna konstrukcja, precyzyjny gaz i hamulec z regulacją oporu. Przy mocnym hamowaniu nic się nie wygina, nie pływa, wszystko pracuje tak, jak powinno. Możesz ją zamocować klasycznie albo użyć zacisków R5 i przykręcić do biurka. Stabilnie, bez niepotrzebnego kombinowania. W praktyce naprawdę ten zestaw robi ogromne wrażenie, force feedback jest natychmiastowy, czytelny i mocny. W zakrętach czujesz każdy moment obrotowy, a podczas hamowania pełną kontrolę nad autem. Moza R5 to świetny punkt wejścia do świata Direct Drive, ale też realny upgrade dla tych, którzy chcą jeździć poważnie. Jeśli chcesz zanurzyć się w symulacji, poczuć prawdziwe emocje i mieć sprzęt, który rośnie razem z Twoimi umiejętnościami, to ten zestaw R5 jest jedną z najmocniejszych propozycji w swoim segmencie. A po więcej informacji zapraszam do naszej karty produktu.